Witajcie moi drodzy, dzisiaj widzimy się przy ósmym numerze Fiata sto dwadzieścia sześć P. Mamy tutaj pensetkę, widzę w częściach. Także za moment zobaczymy, cóż mamy tutaj w środku. Otwieram opakowanie i zobaczymy gazetkę i części.
Części odłożę na razie na bok. Spójrzmy, cóż tutaj nam się kryje w gazetce. Nawet jest tutaj w instrukcji penseta. No i tutaj zaczniemy montaż silnika. Mamy cylindry, widzę głowica. No także, no i instrukcja montażu. Punktów tutaj no niedużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Efekt końcowy. Artykuł o Fiacie sto dwadzieścia siedem. B M W trzydzieści sześć Compact. Tutaj mamy Zetkę. No i w następnym numerze będziemy mieli osłony wentylatora. I tu widzę miska olejowa. Także tak nam się to prezentuje. Gazetka. Otwieram części. Tak prezentują nam się tutaj nasze części. Głowica, nawet tak fajnie. Blok silnika jest metalowy. Tutaj takie porządne świece. Świece, przewody zapłonowe. Gdzie świece? No. Tutaj na tej termokurtce mogło nie być by tych napisów. No ale dobra. No i penseta. O, to pewnie są fajki świec. Tu śrubki jakieś. No dobrze, zapraszam Was w takim razie na obejrzenie relacji z montażu tych części numeru ósmego.
I w ten oto sposób przebiegł tutaj nasz montaż części z numer ósmego. Zmontowaliśmy tutaj do silnika, przynajmniej do jego części, cylindry, głowice, świece zapłonowe i przewody. Także tak to się prezentuje. Tu części plastikowe, kadłub metalowy, no przewody to wiadomo. Że dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania następnych i trzymajcie się. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.